Dzień dobry. Mam na imię Tomasz, jestem entuzjastą fotografii i ostatnio obejrzałem parę materiałów na, na YouTubie i nie do końca one zachęcały tak naprawdę do fotografii analogowej. Wydaje mi się, że po prostu autorom się to nie udało, ale nie ma co ich krytykować. Postanowiłem zatem, żeby ze swojej strony Was do tego zachęcić i zamierzam opublikować cykl materiałów o fotografii analogowej. Ten będzie pierwszy i wstępny. Dlaczego, dlaczego warto fotografować w sposób klasyczny na materiałach analogowych? Po pierwsze, jest to bardzo przyjemne. Przyjemność daje kontakt z mechaniczną technologią, bądź też w bardziej zaawansowanych aparatach z wyrafinowaną elektroniką, ale nadal z taką mm, technologią, która minęła, która jest rozwijająca i bardzo atrakcyjna. Ta przyjemność też jest w tym, że robi się coś troszeczkę specjalnego. Dzisiaj każdy może wziąć cyfrówkę czy, czy choćby telefon i zrobić zdjęcie jako mm, ciąg danych zero-jedynkowych. Natomiast w fotografii analogowej jest swoista magia. Co jeszcze daje nam fotografia analogowa? Ona może być bodźcem rozwojowym. Może być bodźcem rozwojowym w ten sposób, że zapoznajemy się z technologią, której nie znamy. Zapoznajemy się z tajnikami procesów, których nie robiliśmy. W, w zależności od głębokości wejścia w fotografowanie analogowe, to na początku musimy się na, na pewno nauczyć nieco o aparatach fotograficznych z tej mm, historii fotografii, z tej części historii fotografii. Musimy też poznać materiały fotograficzne. Jeśli dotychczas robiliśmy zdjęcia cyfrowo, to jest to nowa wiedza, to jest rozwijające. W fotografii analogowej też jest coś takiego, że ona pobudza kreatywność. W jaki sposób pobudza kreatywność? Bardzo często podnoszone jest to przy omawianiu fotografii analogowej, że jest tam potencjalnie łatwo widoczna skończoność ilości materiału, na którym robimy zdjęcia. To znaczy na filmie trzydziestosześcioklatkowym, jak sama nazwa wskazuje, mamy trzydzieści sześć bądź trzydzieści siedem, czasami się uda wycisnąć trzydzieści osiem klatek i nie więcej.
Na materiałach średnioformatowych, w zależności od tego, jak aparat rejestruje klatkę, bo czasami jest to sześć na cztery i pół centymetra, czasami sześć na sześć, czasami sześć na dziewięć, to w zależności od rozmiaru klatki mamy na przykład dostępne piętnaście bądź szesnaście zdjęć, przy sześć na sześć standardem jest dwanaście. Więc jak, jak widzicie, tutaj no, mamy ograniczenie w ilości pstrykania, bym tak powiedział. Ale w fotografii analogowej nie chodzi o pstrykanie, chodzi o robienie pięknych zdjęć. Tak, i tu jest cel też tego wszystkiego, że zdjęcia robione w ten sposób, fotografie, mm, mają swój specyficzny charakter i mm, niosą w sobie niepowtarzalną estetykę. E, jakie mamy e, jeszcze plusy robienia na materiałach analogowych? Wrócę do tej kreatywności. Kreatywność jest pobudzana przez wiele aspektów ograniczoności tej technologii. Ograniczenia to na przykład to, że określony film, który wkładamy do aparatu, ma z reguły określoną już zbadaną przez producenta, czyli czułość. I ta czułość jest stała dla tego filmu. Na przykład jest to I S O sto. Oczywiście stosując mm, metody chemiczne, sposób wywołania, możemy nieco manipulować dostępną czułością, natomiast generalnie ta zaproponowana przez producenta najczęściej jest tą, którą powinniśmy, kierując się jakością przyszłego zdjęcia, wykorzystywać. Następnie szybkość pracy. Aparaty analogowe w swej dużej większości są niezbyt szybkie. To znaczy niezbyt szybkie, jeśli się nim nie potrafi pracować, bo jak przyjrzycie sobie zdjęcia reporterskie, czy z lat dwudziestych, czy z lat trzydziestych, czy, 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 czy zobaczycie zdjęcia z wojny w Hiszpanii, to są piękne reportaże zrobione bardzo prostymi w konsekwencji aparatami, tak? Też w wielu sytuacjach aparaty analogowe na przykład nie posiadają zautomatyzowanego pomiaru światła, więc wtedy musimy sami panować nad tym pomiarem. I to jest też ciekawa dziedzina rozwoju. No i jest coś, co w fotografii analogowej jest cudowne. To jest pełna kontrola nad procesem fotografowania, ale też z takim poczuciem odpowiedzialności. To znaczy, jak już coś zepsujemy, to tego obrazka nie ma.
I w, w fotografii analogowej jest tak, że tych progów, w których możemy utracić obraz, jest dosyć dużo. Ja będę starał się Was ostrzegać przed tymi progami i po prostu powiedzieć, jak uniknąć tych, tych niebezpie- niebezpieczeństw w utracie materiału i zepsuciu wyników swojej pracy, tak? Każdy, kto zaczyna fotografować w tej technologii starej, ma w sobie takie poczucie niepewności, tak? Bo w aparacie cyfrowym naciskamy spust migawki i uzyskujemy na wyświetlaczu potwierdzenie, że mamy fotografię. Ona jest zarejestrowana wewnątrz aparatu, no chyba że nie włożymy karty pamięci, no to jest tylko na wyświetlaczu. Ale w aparacie analogowym jest tylko dźwięk migawki i koniec. Nie wiemy, czy wszystko jest ok, bo dopiero po wywołaniu tego materiału uzyskamy potwierdzenie tego, że zarejestrowaliśmy to, co chcieliśmy. Przy czym wraz z rozwojem fotografa dochodzi się do pewności w działaniu. To znaczy, potem zdarzają się oczywiście wpadki, ale generalnie mm, można z dużą pewnością fotografować i mieć rezultaty, które, na których można się opierać. Chciałbym Wam też powiedzieć o czymś takim. Przeczytałem taką fajną książkę kiedyś, która traktowała o filozofii fotografowania, wyrażonej nieco inaczej niż zwykle jest ona podawana. Jest mm, tam zawarte takie fotograficzne zen. To znaczy na próba przekonania odbiorcy do tego, żeby czerpać przyjemność z samego procesu robienia zdjęcia. Żeby napawać się każdym etapem realizacji tego przedsięwzięcia, planowaniem, wyjazdem na plener, działaniem na samym planie fotograficznym, samym przygotowaniem poszczególnych kadrów, myśleniem o parametrach, ustawianiem wszystkiego i później wszystkimi elementami procesu, które w ślad za tym idą, to jest wprost trafiające do kogoś takiego jak ja i myślę, że takiego jak wy, kto chce fotografować na materiałach analogowych. Tam właśnie to fotograficzne zen, to można powiedzieć, jest credo tej fotografii.
No jeszcze to za mną widzicie, że stoi powiększalnik, świeci się fragment oświetlenia ciemniowego. Zatem w fotografii analogowej bardzo ciekawą i cudowną częścią tego procesu jest właśnie wywołanie zdjęć, w sensie wywołanie negatywów, potem ich powiększenie i uzyskanie odbitek. To jest po prostu magia. Będę chciał poprowadzić Was przez ten magiczny świat i zaproponować Wam fragment spojrzenia, mojego spojrzenia na fotografię analogową. Bardzo dziękuję za wysłuchanie mojego pierwszego materiału i zapraszam na następne. Do zobaczenia.